Byłem uczestnikiem ceremonii ślubnej zawartej przed urzędnikiem Urzędu Stanu Cywilnego. I co mnie zaskoczyło? Otóż przeżyłem szok kulturowy. Wtedy, gdy usłyszałem słowa nowej przysięgi małżeńskiej wypowiadanej przez państwo młodych, ale po kolei. W mojej pamięci wyrył się tekst przysięgi małżeńskiej z roku 23 o następującej treści. Świadomy praw i obowiązków wynikających z założenia rodziny, uroczyście oświadczam, że wstępuję w związek małżeński i przyrzekam, że uczynię wszystko, aby nasze małżeństwo było zgodne, szczęśliwe i trwałe. Dziś słowa przysięgi małżeńskiej brzmią zgoła inaczej, bo z roty wyrugowano odniesienie do rodziny. A rodzina, zdaniem socjologów i według najprostszych definicji, to najważniejsza, podstawowa grupa społeczna, na której opiera się całe społeczeństwo, czyli ród, naród, ojczyzna, państwo, a dalej już dobrowolny związek państw. A oto i słowa nowej roty przysięgi małżeńskiej. Świadomy praw i obowiązków wynikających z zawarcia małżeństwa, uroczyście oświadczam, że wstępuję w związek małżeński i przyrzekam, że uczynię wszystko, aby nasze małżeństwo było zgodne, szczęśliwe i trwałe. Jak słychać, nowa władza celowo zamienia wyrażenie roty przysięgi odnoszące się wprost do założenia rodziny, zastępując je innym wyrażeniem, odnoszącym się tylko do wstąpienia w związek małżeński, co w rozumieniu zwykłego człowieka wcale nie musi być utożsamiane z równoczesnym założeniem rodziny, czyli z budową najważniejszej podstawowej komórki społecznej. Jaki jest cel tej cichej zmiany? Otóż władza chce zrównać w prawach wszelkie związki zachodzące pomiędzy dwoma osobami, niekoniecznie różnej płci, i wyrobić w społeczeństwie świadomość, że wszystkie związki tego typu mają jednakowe prawa, gdy faktycznie ich nie mają.
Artykuł 18 Konstytucji RP odnosi się do małżeństwa i uznaje małżeństwo jako związek kobiety i mężczyzny, a dalej już jako rodzinę, macierzyństwo i rodzicielstwo, które znajduje się pod ochroną i opieką Rzeczypospolitej Polskiej. Młoda para, stając na ślubnym kobiercu, wcale nie musi posiadać przeświadczenia o tworzeniu rodziny i rozumieć szczególnej roli rodziny w społeczeństwie oraz nie posiadać świadomości o przywilejach, jakie małżeństwu, czyli rodzinie, gwarantuje państwo polskie. A na koniec konkluzja. Dokąd Konstytucja Rzeczypospolitej Polskiej nie zostanie zmieniona w artykule 18, ciche zmiany w rocie przysięgi małżeńskiej wprowadzają tylko bałagan i powodują niepotrzebny chaos w społeczeństwie. Władza, rugując wyrażenie założenie rodziny, tworzy tylko sztuczne pozory równości innych związków ze związkiem małżeńskim, a tej de facto nie ma i być dzisiaj nie może.